Te ceny, co tu są, to są aktualne, tak?
Jeszcze dziś aktualne.
Dzisiaj aktualne, jutro już, jutro już drożej.
Jutro będzie drożej.
A tu do Chopina nie ma ceny. Ile?
Nie.
Ceny nie ma tam.
Gdzie?
Chopin, konkurs Chopinowski.
Aha, dziesięć złotych. To jest taki stan jaki jest.
Okej.
dziesięć złotych.
dziesięć złotych. Wyspiański. A Deutsche Mark dziesięć po ile?
trzydzieści trzy złote, yy, trzy złote jedna marka.
trzydzieści? Okej, trzy złote. Fajny pomysł. A pan to sprzedaje całe takie?
No, mogę to sprzedać za całe.
Ile tam jest monet i ile za to? Z dwadzieścia monet i musiałby pan przeliczyć.
Musiałbym. No, znaczy czyli tam więcej będzie, tam chyba dwadzieścia pięć.
To ile? To ile? To tak jak rok.
No po złotówce to.
Czyli co, dwadzieścia pięć złotych za to?
Tak.
Mapka sześćdziesiąt złotych, Olimpiada sześćdziesiąt, papież osiemdziesiąt, aktualne ceny. Faszyzm sześćdziesiąt, faszyzm osiemdziesiąt, mapka sześćdziesiąt, tu mapka gorszy stan, pewno pięć dych, Piłsudski stuwa. trzydziesty ósmy pięć dych. Dawno nie było czegoś takiego, spójrzcie, półtorej kilo monet za sto złotych i tam jest miks P R L raczej, sam P R L. I tu pięć kilo za dwieście złotych, słoik monet. Też P R L tam widzę.
Jest tutaj Węgier, jest tu Słowak.
Dwie stówy za pięć kilo, także się opłaca moim zdaniem. No ja już...
Rewelacja.
Królowie po piętnaście złotych, po dziesięć, piętnaście. To tu są rolki bankowe, tylko nie wiadomo co.
No. Znaczy się tam są, ja panu to.
No.
Boże. Ja, ja tu są, tu jest jedna, no tu jest chyba.
Otwarte są oczywiście. A przeglądane nie wiadomo. dwadzieścia pięć razy sto, dwa i pół tysiąca. To też setki są.
No to, to zrobimy, zrobimy jeden zero mniej.
Też będą setki, tak?
Ja też setki.
A przepraszam, to getto to prawdziwe jest? Ile za to?
Nie wiem, nie wiem. Nie, sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt sztuk, ale nie, wydaje się oryginał, no.
Inter, internet wszystko powie.
No właśnie.